Cześć. Pierwszy raz w tym sezonie spałem dzisiaj w lesie. Jest tuż przed wschodem słońca. Idę nad rzekę pofotografować. Miejsce, gdzie będę fotografował, jest bardzo blisko i jest mi dobrze znane. Jestem prawie w Lublinie. Po prostu tak sobie wymyśliłem, że tu się prześpię. Możecie pamiętać to miejsce z mojego filmu sprzed kilku miesięcy. Fotografowałem tutaj, gdy jeszcze nie było zieleni. Teraz męczę się ze znalezieniem kompozycji, bo się trochę pozmieniało, przez to, że właśnie trawa urosła.
Jak widzicie, scena była dosyć kontrastowa. Miałem trochę problemów, żeby realistycznie to wywołać. No, wyszło jak wyszło. Przy okazji pokazuję Wam zdjęcie z tego samego miejsca zrobione w lutym.
Mam spory problem z fotografowaniem tutaj, mimo że niby znam tą rzekę. Dużo się zmieniło, rzeka zarosła i trudno też mi znaleźć kompozycję, dlatego że to wszystko się bardzo szybko zmienia, razem z poruszającą się mgłą i światłem. Tutaj mam pomysł na nowe zdjęcie, którego wcześniej nie robiłem. Zamierzam wykorzystać ten kanalik jako taką linię wiodącą łączącą się z tą rzeką, a na dalszym planie słońce. Coś w tym stylu.
Oprócz zdjęcia z linią wiodącą rzeki zrobiłem jeszcze ujęcie dłuższym obiektywem.
Światło nad rzeką jest już ostre, także wszedłem w las. Będę wracał do namiotu. Mam takie mieszane uczucia po tym plenerze. Było naprawdę bardzo ładnie, ale męczyłem się ze znalezieniem kompozycji. Te moje poprzednie kompozycje były zarośnięte, często nie było w nich mgły, a była obok, także tak krążyłem i szukałem miejsc, gdzie fajnie się mgła układała. Mimo wszystko myślę, że jakieś zdjęcie w porządku pewnie zrobiłem. Łatwiej jest powiedzieć, że się idzie do namiotu, niż go znaleźć. <laughs> No bo okrążyłem las, chodząc przy tej rzece i teraz postanowiłem dojść do namiotu z innej strony. Oczywiście nie prowadzi do niego żadna ścieżka, bo się tak zeszyłem trochę w lesie. Więc idę tak, no tak jak mi się wydaje, przez las. Jeszcze stoi. Ale tak kluczyłem, że nie wiem, czy szybciej nie byłoby wrócić do głównej drogi i dojść do namiotu, niż iść na przełaj przez las. No ale jestem. Ani razu nie wpadłem do wody, ale była taka wysoka, mokra trawa, że rosa <laughs> zmoczyła mi spodnie i jeszcze nalała się do butów. Jedziemy teraz pooglądać zdjęcia.
Mam jeszcze do pokazania kilka zdjęć z tego wschodu. Pierwsze to ujęcie drzew po przeciwnej stronie rzeki. Miałem wtedy wspaniałe światło, ale nie mogłem znaleźć kompozycji. Jak mówiłem w filmie z lutego z tego miejsca, zazwyczaj nad rzeką staram się fotografować wzdłuż jej nurtu. Specjalnie szukam zakrętów rzeki, mostków, czasami po prostu wchodzę w wodę. Chodzi o to, że fotografując wzdłuż nurtu łatwiej jest stworzyć wieloplanowe zdjęcie, które ma głębię. Tutaj jednak nie miałem możliwości ustawić się wzdłuż rzeki. W końcu udało mi się znaleźć kompozycję z mgiełką na przeciwległym brzegu. Następnie poszedłem na zakręt, gdzie fotografowałem w zimie, aby powtórzyć znaną mi już kompozycję. Wysoka trawa zasłoniła jednak mój pierwszy plan i musiałem wymyślić coś nowego. Nie jestem zadowolony z tej kompozycji. Drzewo po lewej stronie jest za blisko krawędzi kadru i mocno przyciąga uwagę. Na poprzedniej wersji tego zdjęcia też umieściłem to drzewo za blisko krawędzi, ale całość kompozycji była moim zdaniem lepiej wyważona. Spróbowałem jeszcze sfotografować ten sam zakręt dłuższym obiektywem. Myślę, że równowaga w kadrze jest tutaj lepsza, natomiast z powodu ogromnej rozpiętości tonalnej trochę poległem tutaj na obróbce zdjęcia. Z nowych rzeczy fotografowałem wiszącą nad wodą wierzbę. Było to już długo po wschodzie. Myślę, że ta wierzba ma potencjał i kiedyś jeszcze spróbuję ją sfotografować.
Na koniec pokazuję Wam proste leśne zdjęcie, gdzie rzeka odgrywa małą rolę. Spodobała mi się tutaj po prostu świeża, wiosenna zieleń trawy, skrzypów i pokrzyw. Latem już nie ma takiej zieleni. Aby na pierwszym planie nie było tylko samej zieleni, umieściłem tam powalone drzewo. Jedyne, co chciałbym zmienić w tym zdjęciu, to te gałęzie wchodzące z lewej strony w kadr. Niestety nie dało się zrobić tej kompozycji bez nich.